Cześć! Słuchasz podcastu Coach Szlafroku. Z tej strony Monika Jurgiel i dzisiaj w 18. odcinku podcastu opowiem Ci o nowych perypetiach coacha w szlafroku. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy! Grudzień, koniec roku, czas na refleksję i podsumowania, czas na analizę, zastanowienie się, co poszło tak, jak chciałam, a może coś poszło nie tak, jak chciałam. Więc ja dzisiaj opowiem Wam o tym, co wydarzyło się w roku 2020. Jak ten rok potoczył się u mnie, co się u mnie zadziało, co się u mnie wydarzyło, co sobie biorę z tego roku dla siebie i już nie oddaję. A więc rok 2020 to rok życia w zgodzie ze sobą. To rok nastawiony na rozwój osobisty. To rok kursy, szkolenia. To rok rozwoju coacha w szlafroku mojej firmy. To rok studiów podyplomowych. To rok wdzięczności, rok medytacji, rok uważności. To rok, kiedy po raz pierwszy zaczęłam morsować. To rok, kiedy zaczęłam inwestować w swój rozwój. Zaczęłam się zastanawiać nad tym, wysyłać intencje w kosmos, wszechświat, intencje z taką i zaczęłam korzystać ze swojej intuicji. Zaczęłam być wdzięczna właśnie i uważna na to, co się dookoła mnie dzieje, na to, co przynosi mi życie tak naprawdę, słuchajcie. Więc zaczęłam korzystać ze swojej intuicji, która podsuwa mi jakieś rozwiązania, podsuwa mi ludzi, podsuwa mi znajomych, podsuwa mi kursy, szkolenia, podsuwa mi właśnie to, czego ja w danym momencie potrzebuję i zaczęłam z tego korzystać. I powiem Wam, dla mnie to był wow efekt, niesamowita energia, niesamowite emocje. Powiem szczerze, rok 2020 to nie to cudowni ludzie w moim życiu. Poznałam tylu cudownych, wspaniałych ludzi, że aż to jest naprawdę niemożliwe i niesamowite, ile można ludzi poznać. Oczywiście dzięki Facebookowi, dzięki internetowi nie miałabym takiej możliwości, żeby poznać tylu cudownych ludzi, tylu cudownych ludzi, którzy właśnie się rozwijają, stoją na rozdrożu, są gdzieś tam w tym miejscu i się zastanawiają, w którą stronę pójść. I właśnie dzięki temu, że ja byłam na podobnym etapie swojego życia, mogliśmy wspólnie Zdecydować, gdzie chcemy iść, w którą stronę chcemy iść, że właśnie dzięki temu mogłam wspólnie z innymi się inspirować, motywować, wspierać właśnie w tym procesie zmiany, w procesie dochodzenia do siebie, w procesie dochodzenia właśnie do życia w zgodzie ze sobą, w zgodzie ze swoimi potrzebami, ze swoimi pragnieniami. Właśnie po to, bo my, bo ja, bo ty jesteś najważniejsza, bo jesteś najważniejszy. Więc nie zapominajmy o tym, słuchajcie, bo my o tym zapominamy, tak? Lecimy, gonimy, gonimy, bierzemy udział w tym wyścigu szczurów, a bo to trzeba jeszcze, a bo to trzeba jeszcze. Więc końcówka tego roku, dla mnie, ten ostatni tydzień, to ten okres świąteczny, to taki czas spokoju, czas wyłączenia Facebooka, czas tylko i wyłącznie dla mnie, czas na przeczytanie dobrej książki w spokoju. Nie po to, żeby zrobić coś, żeby zrobić jakiś użytek z tej książki, albo muszę ją przeczytać po to, bo muszę się przygotować do kolejnego live'a, czy do kolejnego spotkania, czy do kolejnej sesji coachingowej z klientem, czy do kolejnej konsultacji, tylko po to, żeby to zrobić dla siebie, słuchajcie. Więc ten ostatni moment tego roku to był taki czas dla mnie, słuchajcie, i bardzo, bardzo za niego dziękuję. Dziękuję za to, że odważyłam się powiedzieć sobie stop. I to jest chyba było najważniejsze dla mnie. Ważnym też momentem było rozpoczęcie kursu Drogi Artysty. Zaczęcie pisania porannych stron, zabierania siebie na randki, słuchajcie, zabierania siebie na spacer, dziękowania sobie za to, że ja mogę coś tylko i wyłącznie zrobić dla siebie. Taka wdzięczność. Wdzięczność taka za to, co mam, za to, kim jestem, za to, gdzie jestem, za to, co mnie otacza. To jest takie niesamowite uczucie i w tym właśnie się dochodzi do tego szczęścia, takiego szczęścia w byciu, a nie w tym, że ja coś mam, że mam to wszystko, ale to jest cudowne, powiem Wam, właśnie te relacje z najbliższymi, relacje z rodziną, relacje z małżonkiem, relacje z przyjaciółmi. W tym roku oczywiście wiadomo, że te relacje z ludźmi były troszeczkę ograniczone przez pandemię, ale właśnie dzięki internetowi, dzięki Facebookowi poznałam bardzo, bardzo dużo cudownych, wspaniałych ludzi i to jest niesamowite, ile ludzi, którzy myślą podobnie, którzy mają podobne wartości, którymi się kierują w życiu, jest na tej planecie. I to jest niesamowite, że ja właśnie te osoby mogłam poznać, że mogłam z nimi być, że możemy się wspierać, że możemy się inspirować. Dziękuję po prostu za te wszystkie osoby, które były u mnie na konsultacji, które są u mnie na coachingu, że mogę być elementem, że mogę być tym drogowskazem, że mogę być tym wsparciem, tą motywacją, tą inspiracją dla Was właśnie w procesie zmiany. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, bo ja się naprawdę dużo uczę, dużo uczę, uczę się pokory, uczę się siebie na nowo, uczę się tej cierpliwości takiej, słuchajcie. Cierpliwości, wdzięczności, uważności na siebie, uważności na drugą osobę i to jest niezmiernie ważne, słuchajcie. Więc ten rok to rok rozwoju osobistego, słuchajcie. U mnie naprawdę, nie wiem, na 150% rozwój osobisty. Jeszcze nigdy nie miałam takiego roku. Ja po prostu postawiłam wszystko na jedną kartę. Postawiłam na swój rozwój, na inwestycje czasu i pieniędzy w rozwój osobisty, w inwestycje w swoją markę osobistą, swoją firmę. Zainwestowałam, bo wierzę w to, że mi się uda, że już mi się udaje, bo ja widzę efekty, tak? I to jest niesamowite uczucie naprawdę być z siebie dumnym, być odważnym, żeby wyjść z tej strefy komfortu i zacząć iść właśnie tą ścieżką, którą się wybrało. Wytrwać w tym procesie zmiany, słuchajcie, bo to o to chodzi, wybrać cel, iść, podążać, to jest jedno, ale wytrwać w tym, być konsekwentnym, tak? Zdeterminowanym, wierzyć, być wiarygodnym i wierzyć w to, że ci się to uda. To jest po prostu niesamowite. Ja z tym właśnie wychodzę, to sobie właśnie zabieram dla siebie z tego roku 2020. I to jest cudowne, powiem wam. Cudowna właśnie jest ta wdzięczność, cudowna jest ta uważność. Dla mnie nowym, takim bardzo nowym doświadczeniem w tym roku była medytacja, której wcześniej nigdy nie robiłam. Mówiłam, a kiedyś to zrobię, a to jeszcze nie jest mój czas, a to nie jest jeszcze pora na medytację. I dzięki właśnie Klaudii Pingot i dwóm kursom, w którym wzięłam udział, w Kwantum Przepływu i Kwantum Mocy, ja zaufałam, słuchajcie, i teraz się nie mogę już od tego oderwać. Nawet nie chcę, nie wyobrażam sobie, powiem wam, teraz życia bez medytacji. Więc to naprawdę było cudowne. Ten rok był cudowny dla mnie, więc dziękuję za niego. Dziękuję za to wszystko, co się wydarzyło w moim roku, za te momenty takiej trwogi, bym powiedziała, czasami momenty zwątpienia, że stałam na tym rozdrożu, zastanawiałam się, czy pójść w lewo, czy pójść w prawo, czy wybrać opcję A, czy wybrać opcję B. Ale słuchajcie, każdy wybór jest właściwy, bo jest właściwy na dany moment, tak?
Więc o to tak naprawdę chodzi, żeby podejmować decyzje, żeby działać, żeby iść do przodu, żeby się nie rozglądać, żeby się nie cofać tak naprawdę, żeby nie patrzeć się w tył, bo jak już podjęłaś decyzję, to iść do przodu, iść i działać. Więc bardzo, bardzo, ale to bardzo sobie za to dziękuję. Dziękuję właśnie za tych cudownych ludzi, dziękuję za rozwój osobisty, za życie w zgodzie ze sobą, za wdzięczność, za medytację, za uważność, za morsowanie, za intencje, które wysyłam i wszechświat mi odpowiada, słuchajcie, bo dzieją się cuda. Ja w te cuda wierzę. I dziękuję Wam za ten cudowny rok, że byliście ze mną, że mnie wspieracie, że mnie motywujecie, że mnie inspirujecie i że ja mogę być częścią Waszego życia również. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Monika Jurgiel, coach szlafroku. Oczywiście, jeśli to, co ja mówię, jest dla Ciebie ważne, jest wartościowe, to zapraszam Ciebie do właśnie śledzenia mnie na moim kanale na YouTubie, na moim fanpage'u Monika Jurgiel, coach szlafroku, jak również na moim prywatnym profilu na Facebooku. Więc szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w 2021. Pozdrawiam, Monika Jurgiel, coach szlafroku. Pa!